Dzień dobry, dzień dobry. My już po śniadaniu. Zaraz wypływamy. O tyle tutaj jest naprawdę fajnie. Po pierwsze to, że Piotrek ma tutaj port w tym hotelu, a po drugie od razu tutaj na miejscu jest taka firma Dreamboat, więc możecie sobie wynająć łódkę i my właśnie taką łódeczkę wynajęliśmy od nich. I ją wtedy dokujecie tu, wchodzicie sobie do domeczku, pełna wygoda i bardzo blisko jest stacja benzynową dla łódek, więc kocham to miejsce, naprawdę. Logistyka, widok, wszystko, klimat. Kocham, kocham. Ja pierdolę. Czytam wasze odpowiedzi pod moim postem, dlaczego wasze dziecko się obraziło i centralnie łzy mi lecą. Najlepsze było, bliźniak się obraził, że jego brat urodził się pierwszy. Także dzięki za wszystkie e, słowa otuchy, że to się nigdy nie kończy. Tak no. Właśnie sobie głowę przyciska drzwiami.